Hejka ludzie, tutaj Lorda Hagena i... <clears throat> Więc... <clears throat>
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
No i zaczynamy w jednym mieście, a więc teraz idziemy se nabić levela i nauczyć się walki
Nie wolno
Czy to się kiedykolwiek zmieni?
bronią jednoręczną, ponieważ zanim my dojdziemy do Górniczej Doliny,
Widzi i słyszy się to i owo.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
to będzie trochę...
Naprawdę nie mój problem.
Możemy tylko siedzieć. Ej ty, zaczekaj chwilę. Podróżujesz do...
Co w związku z tym?
To żadna tajemnica.
Zawrzyjmy umowę. Pierścień, który podniesie twoją energię.
Jeżeli on sam tego nie widzi, to nie mogę mu pomóc.
Zobaczę, co...
Nie wiem, ty mi powiedz.
W końcu to była jego decyzja.
No i tutaj mamy zadanie w Górniczej Dolinie. No
Słyszałem coś innego.
Już o tym myślałem.
Niczego jej już nie powiem.
Nie mów, że to nieprawda.
Musiały pojawić się problemy.
najgorzej się będzie przedostać przez szeregi. O, to jest bardzo trudne.
Nie mów.
To tylko gadanie.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
No idziemy za miasto.
Czemu nikt mnie nie słucha?
Lepiej by było, gdybyś to przyznał.
To przecież wiadomo od dawna.
Nie mów, że o tym nie wiesz. Trudno być tego pewnym.
Kto opowiada takie rzeczy?
Naprawdę w to wierzysz?
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Po tej serii
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje. Słyszę o tym po raz pierwszy.
może być i 3. A po serii, no teraz, w czasie tej serii spróbujemy już skończyć nagrywanie Resident Evil. No to będzie trochę kłopotliwe, no ale chociaż 2 tygodnie
Chłop! O kim ty mówisz?
Nie słyszysz tego walenia? O tym wariacie?
Mogę się zająć, Fela.
Chcesz mi pomóc? A ja...
Ty mi to powiedz.
A, oto! Ale muszę ci coś powiedzieć. Nie zdołasz go przekonać. To świr. Dotrze do niego tylko wtedy.
Zobaczę.
Zastanów...
No i idziemy teraz do tego pedałka, co młotkiem robi o tą chatę. Tylko to właśnie wkurza.
Hej, ty! Możesz na moment przestać przybijać?
Nie, muszę to...
Przestań przybijać albo połamię ci wszystkie kości.
Zapomnij o tym, chyba że twoja głowa również potrzebuje niewielkiej naprawy moim młotkiem. Pożał...
Nie zabijamy go, no bo i tak mu powiemy prostować. I tak nic nie ma, młotek 2, to można sprzedać te młotki, kto chce. Czekajcie, teraz. Musimy czekać, aż on wstanie.
No i on wstał.
Nie próbuj tego ponownie.
Hej!
No dobrze, pokonałeś.
Przestaniesz walić tym młotkiem, czy mam ci jeszcze raz spuścić?
Nie, proszę, nie bij mnie, ale jeśli cokolwiek się za...
No i on tam się coś pieprzy, że mu się zawali, no i to będzie nasz.
Felan już nie będzie walił młotkiem.
No chyba 30.
Słyszysz? Koniec z tym hałasem. Zrobiłeś mi wielką przysługę. Wiesz co? Dam ci 30.
No 30.
Czy to twoje...
Jedyna, która do mnie należy, reaguje na imię Lucy. <laughs> To moja żona. Owce są własnością straży. Przyprowadzają do mnie wszystkie.
No i my sobie chcemy levela nabić. No jesteśmy na poziomie. No i
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
nie będzie tak odcinków, te odcinki wrzucamy od razu do sieci.
To naprawdę nie mój problem.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie masz tu...
Aha, nie można wejść.
Trudno być tego pewnym.
Przecież jesteśmy strażnikiem. Powinno się dać, ale czasami w grze są takie właśnie do dupy B, że wyjdziesz z miasta, jesteś strażnikiem, a to za chwilę oni cię chcą zaatakować, bo ci się coś stało i to nie będzie. Krwiopijcami się głupio bije, a więc to jest tak jakby łowi, no ale to mi się nie nadaje walki. Albo exp, no. Level tak, mamy dużo tego.
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
No dobra, idź go zaatakuj, bo on owce gryzie.
Jedna cholerna bestia mniej.
Chwila! Czy nie? O, trud... Ale... Nie.
No i widać, że utknął.
Znowu jedna z tych przeklętych bestii.
Jakiś darmowy nie bij go, bij.
Jedna cholerna bestia mniej.
Nam jest to potrzebne, żeby chociaż raz się nauczyć tej walki bronią jednoręcznej. Tego wypadku wiadomo. Jeszcze tam te... No i mam pełne życie. Skrzepli tam walczyłem. Kuszę sam musimy kupić, ponieważ paladyn tym mieczem, tym to głupio wygląda. Trzeba sobie nabić levela, ponieważ to jest właśnie trudna walka z orkami. Duże te. A ogr jest mocny. Na 2, 4.
Nic tu nie ma, nic tu nie ma.
Zapisujemy po raz 12. No, 13. 13. My tak wyruszymy może w następnym odcinku wyruszymy do tego, ale jeszcze to nie jest pewne. Może będziemy już w drodze, nabijemy levela, nauczymy się broni jednoręcznej walki i może wyjdziemy. A ork jest bardzo mocny, a więc to jest to.
Stać!
Ech, o co chodzi?
Dobrze wiesz, dlaczego mielibyśmy cię wpuścić.
Oto sto...
Brzmi rozsądnie. I kieruj się od razu do lorda André. W przeciwnym wypadku następny taki numer będzie...
Co my zrobiliśmy?
Było dokładnie tak, jak mówisz.
A no właśnie. Dwa level. Ale to nic.
O tym było wiadomo od dawna.
To się tutaj zrobi tutaj. No.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
Właśnie dlatego odcinki po 10 minut ponieważ odcinki po 40-30 minut tego nikt nie chce oglądać, ponieważ niektórzy są tacy, że chcą odcinki oglądać i chcą od razu do następnego przejść. Tu ma po 10 minut oglądam sobie jeden, przeskakuję na drugi. W te 40 minut już 4 oglądam.
Bijatyka z motłochem w porcie to jedno, ale jeśli napadasz na obywateli albo żołnierzy króla, to musisz stanąć. Jeśli cię za to nie ukażę, wkrótce wszyscy będą robili, co im tylko A więc musisz zapłacić odpowiedni...
Ile? 50.
Zapłacimy.
Chcę za...
Dobrze, dopilnuję, żeby wszyscy mieszkańcy się o tym dowiedzieli. W pewnym stopniu poprawi to twoją reputację.
A więc koniec tego odcinka. Koniec tego odcinka to do zobaczenia. Na razie.